Halo, halo, <laughs> witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo, bardzo krótkim filmem, ale tak jak obiecałam, będę Wam wrzucać takie smaczki odnośnie rytuałów. Chciałam Wam dzisiaj podać dwa drobne zaklęcia na otwarcie kręgu z wezwaniem żywiołów i na zamknięcie tego kręgu. I słuchajcie, bardzo fajne słowa, które możecie sobie nawet w momencie, kiedy po prostu zapalacie świecę, czyli nie robicie calusieńkiego rytuału, ale możecie wezwać magiczne siły i stworzyć miejsce mocy, zrobić rytuał właściwy typu zapalam świecę, żebym zyskała podwyżkę <laughs> i potem zamknąć ten cały rytuał. Czyli to jest taka prostsza, ogarnięta forma. I słuchajcie, co na początku? Na początku mówimy, zapalając swoją ołtarzową świecę. Już zapalona, płonie, oczyściła i mówimy. Na znak słońca tworzę ten magiczny krąg. Oprażywioły jeden za drugim. Wzywam was do przybycia. Duchy powietrza, strażnicy wschodu. Duchy ognia, strażnicy południa. Duchy wody, strażnicy zachodu. Duchy ziemi, strażnicy północy. I po tych słowach zapalacie swoją intencyjną świecę. I oczywiście ona wypala się do końca, zostawiamy ją i wtedy możemy jak gdyby odwołać krąg i odwołać żywioły w ten sposób. Na znak słońca zamykam ten magiczny krąg. Oprażywioły jeden za drugim, dziękuję wam za przybycie. Duchy powietrza, strażnicy wschodu. Duchy ognia, strażnicy południa. Duchy wody, strażnicy zachodu. Duchy ziemi, strażnicy północy. Bardzo fajne, tak? Czyli mamy wezwanie, rytuał właściwy i kolejne wezwanie w takiej lekko prostszej formie. Myślę, że Wam się to przyda w momencie, kiedy będziecie chcieli jakoś głębiej podziałać magicznie i intensywniej rozbudzić swoją własną magiczną moc, zapalając świecę intencyjną. Także myślę, że to jest bardzo dobra forma, bezpieczna forma, że Wam się przyda. Ja Was żegnam tym króciutkim filmikiem i zapraszam do oglądania kolejnych. Pamiętajcie o subskrypcjach, o byciu, o lajkowaniu, o nielajkowaniu, o tym, żeby do mnie pisać. Ja będę się starała sensownie odpowiadać i w dosyć szybkim tempie, także na pewno będę tutaj z Wami. Do zobaczenia. Pa, pa.